Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak zdemontować i wyczyścić zawór EGR w Mercedesie W210 E290 Turbo Diesel. Do demontażu zaworu będziemy potrzebowali kluczyk dziesiątka, nasadka z grzechotką najlepiej i klucz Torx E12 z grzechotką, może być torksik płaski. Do odkręcenia są tutaj te dwie śruby torksowe, jedna z lewej, druga z prawej strony za zaworem EGR i musimy odkręcić dwa cybanty od tego łącznika elastycznego na kluczyk dziesiątkę. Zaczynamy od ściągnięcia przewodu podciśnienia z zaworu i luzujemy cybanty na łączniku elastycznym kluczykiem dziesiątką. Po zluzowaniu cybantów odkręcamy zawór EGR kluczem Torx E12. Po odkręceniu dwóch śrub Torx E12 mamy zawór EGR wyjęty. Tutaj z tego łącznika wystarczy zluzować ten górny cybant, tak żeby uwolnić zawór i możemy go spokojnie wyjmować. Nie ma konieczności luzowania tego cybanta znajdującego się przy kolektorze wydechowym. Po wyjęciu zaworu zabieramy go do czyszczenia. Czyścimy go benzyną ekstrakcyjną albo specjalnymi preparatami, których jest dużo na rynku do czyszczenia zaworów EGR. Tak wygląda oczyszczony zawór EGR. Czyścimy tą powierzchnię tutaj wewnątrz całą oraz z tej strony oczyszczamy wszystko ładnie, żeby nie było żadnych osadów, nagarów, takich rzeczy. Oczywiście nie robimy tego żadną szczotką drucianą, nie czyścimy tego mechanicznie. Używamy tylko samych preparatów i pędzelka ewentualnie do wymycia wszystkiego ładnie. Przed zamontowaniem warto sobie sprawdzić, czy zawór działa. Ja mam do tego pompkę, którą wytwarzam podciśnienie i sprawdzam, jak zawór się unosi i pozwala na dostanie się spalin z kolektora wydechowego z powrotem w obieg. Mam już zamontowaną pompę próżniową. Teraz pokażę Wam działanie zaworu EGR. Podpompujemy i widzimy, jak zawór w tej chwili zaczyna nam się otwierać. I tak wiadomo, że w tej chwili zawór jest sprawny. Po wyczyszczeniu zaworu EGR montujemy go z powrotem na miejsce. Tutaj mamy jeszcze taką metalową uszczelkę, którą w razie czego, gdy jest powiedzmy zniszczona, przerdzewiała, warto wymienić. Numer tej uszczelki umieszczę Wam w opisie filmu. Montujemy wszystko, składamy w odwrotnej kolejności.
Zapraszam wszystkich do lajkowania, komentowania mojego filmu oraz do subskrybowania mojego kanału. Filmików będzie coraz więcej, więc zachęcam gorąco. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.